A, jaka ciężka misja. Okropnie ciężka była ta misja, nawet nie wiem, co się z Kurchanem stało. Skoczył za Władimirem do tego portalu. Gdzie ich to wyniosło? Nikt nie wiem, nie wiem. Ciekawe, czy w ogóle żyją. A, jak mnie tu długo nie było. O, to mój stary zakurzony telekomunikator dzwoni. Halo? Halo?
Halo, halo, halo.
Halo? Halo?
O, dzień dobry, czy potrzebny panu telewizor?
Y... Dzień dobry. Eee, nie.
To proszę znieść.
Eee, ale ja nie mam.
Dobra, nieważne, Wojtas, żartowałem, to ja, czy ty mnie słyszysz?
Eee, Kurchan? E, słyszę, słyszę cię. Gdzie ty jesteś?
Słuchaj, mam... Dobra, słuchaj, bo mamy mało czasu. Ogólnie przenieśli nas do, znaczy przeniósł nas ten portal do jakiegoś takiego wymiaru, co to nic tu nie ma, taka nicość. Władimir mówi, że tu czasu nie ma, coś tam. Ja nie wiem, on poszedł, zbudował sobie chatę z jakichś starych szaf. Nie, nie odzywa się do mnie chłop stary. No dobra, słuchaj, ja ci wysłałem koordynaty, zaraz ci powinny się wydrukować albo wyświetlić tam taki ekranik masz na dole. I słuchaj, musisz nam pomóc jakoś, musisz nas znaleźć.
O, no.
Ja nie wiem, jak ty to zrobisz, ale no musisz pomóc nam, znaczy mi, no bo co tam nas ten stary dziad obchodzi, Władimir, ale no mi musisz pomóc, nie?
No.
Dobra, to słuchaj. No masz te koordynaty, pomóż jakoś.
Dobra, e, już mam tego.
Tracę łączność, tracę łączność, znieś ten telewizor!
E, już! Proszę, jest ważna sprawa.
Dlaczego wlazłeś balkonem i dlaczego rozwaliłeś mi drzwi?
E, nieważne, dlaczego to ty masz e, bomby i jakieś ciała.
Bo muszę się tego pozbyć.
A w jaki sposób chcesz się tego pozbyć?
O właśnie taki.
Mhm. Ej, Wojtas, a my co właściwie mam robić w tej twojej bazie?
Yy, no właśnie, walczyliśmy z Filipo Wladem yy, i Kurchana yy, razem yy, z Władimirem wyniosło do jakiegoś wymiaru i Kurchan mi podał koordynaty i mamy go wyciągnąć stamtąd. Yy, no.
Zabiję cię, Wojtas.
Czy dasz radę zrobić coś z tych śmieci, które tutaj są?
Hmm. Potrzymaj mi piwo. Ale brakuje jednej części.
Jakiej?
Baterii do tego.
I, czekaj, już idę.
Co ja mam właściwie z tego zrobić? Może zrobię coś, żeby wyciągnąć tego debila z jednego wymiaru.
Hmm, sklep, sklep, sklep. Eee, czemu tu nikogo nie ma? Halo!
Siemanku.
Eee,
Czego szukasz, towarzyszu?
potrzebuję baterii do, porta do maszyny portalowej.
Uch, powiem ci, dawno takiego czegoś już nie było, no. No i tyle, no. Ale no wiesz, no wiesz, no tak. No pokażę ci, no. No i tyle, no chodź tutaj, nie bój się. Wiem, że się nie myłem przez tydzień, ale no, no tutaj jest jeden, tak możesz się wziąć. Po dwie.
Eee, ile, ile za to?
Ale dawaj dupy. No jedna dupa.
Eee, nie, nic ci nie dam, zostaw mnie. Pomocy!
Ty, dawaj, dawaj dupy, dawaj dupy. Ty, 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 dawaj dupy.
Nie! Nic ci nie dam!
Dupy dawaj. Dawaj dupy.
O Jezus!
Dupy dawaj, dawaj dupy.
Nie!
Policja! Dupy nie dał.
Nic ci nie dam!
Dupy nie dał. Ej, złodziej, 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 dawaj dupy, dawaj dupy, złodziej, to, to, policja, dawaj, dawaj, policja, policja.
O! Halo, halo, mroczny, federalni na ogonie, ogarnij coś, proszę.
Już ci ogarniam, czekaj.
Pomóż mi zgubić.
Czekaj.
O nie, jak to się stało, że oni mnie znaleźli?
Jesteś, jesteś aresztowany za, za kradzież, za, za kradzież baterii. Jesteś złoczyńcą jeden. Nie ruszaj się. To jest! O nie! No nie, nie, nie! Aaaa.
O, Wojtas, przyniosłeś baterię, daj mi ją.
Masz.
Ta maszyna powinna wyciągnąć tego debila. Tylko że trzeba, trzeba tam wejść i go zabrać.
E, bateria ci wypadła.
Więc, no cóż, musisz iść pierwszy, bo ja się nie narażę na to. Skakuj.
E,
Dawaj.
którędy?
Byle jak, skakuj.
Dobra jestem.
Jesteś w środku?
Tak.
Dobra, to cyk, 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 zium, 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 tu, tu, tu i lecisz.